Zdjęcia sprzed czterech lat. Tak wyglądał Łuków, gdy ustępująca dziś Rada Narodowa dopiero rozpoczynała pracę. Jedyna wówczas inwestycja – nowa szkoła, na którą miasto od dawna czekało. Pierwszy etap regulacji rzeki Krzny, dziś całkowicie już zagospodarowanej. Niełatwo zrzucić z miasta piętno prowincjonalizmu narastające tu od wieków, ale na każdym kroku dostrzega się coś nowego. Estetyczne targowisko, porządne, dobrze wyposażone sklepy. Ludzie nabrali już zaufania do nieznanych dawniej form handlu. Radio, telewizja, modne ubrania i obuwie. Wymagania są coraz większe. Łukowianie chcą jak najszybciej wyprowadzić się z drewnianych domków i krytych słomą chałup. Czekają na nowe warsztaty pracy. Ostatnio uruchomiono tu fabrykę obuwia zatrudniającą pięćset osób. Balerinki i sandały z Łukowa uzyskały pięć medali na targach poznańskich. Wiele rzeczy robi się tutaj i słusznie na wyrost. Gdy trzeba było zbudować nową pocztę, stanął budynek, którego nie będą się wstydzić i za dwadzieścia lat. Wkrótce oddany będzie do użytku solidny wielkomiejski dom towarowy. Za rok szpital powiatowy dla trzystu przeszło chorych. Jest w Łukowie ładna panorama i są dobre perspektywy.